Jesteśmy w Pieninach. Przejechaliśmy do Krościenka nad Dunajcem. Dzisiaj w planach jest wyjście na Sokolicę, czyli szczyt, na którym znajduje się ta słynna reliktowa sosna.
Tu jest droga.
Wycieczkę rozpoczynamy na ulicy Świętej Kingi. Jest tutaj tablica Pienińskiego Parku Narodowego. Jest także mapa, regulamin, co można robić, a co nie. Są tabliczki, jedna z nich wskazuje nam drogę na Sokolicę z informacją, że na szczyt mamy godzinę drogi, a pójdziemy w tamtym kierunku, czyli tutaj, gdzie jest zakaz dalszej jazdy samochodów. Początkowo szlak zielony prowadzi prostą drogą asfaltową, potem kamienistą wzdłuż Dunajca, a za chwilę będziemy skręcać w prawo i rozpocznie się podejście wśród drzew.
Ja mam inny. Powiem ci, że mega widoki. Duża skała.
Dotarliśmy zielonym szlakiem na Przełęcz Sosnów. Na Sokolicę mamy jeszcze 15 minut. Tu jeszcze jest tabliczka wskazująca nam drogę na Trzy Korony przez Sokolą Perć, a tutaj jest informacja o niebieskim szlaku, który prowadzi ze Szczawnicy, bo tam trzeba się przeprawić łodzią przez Dunajec i ta przeprawa otwarta jest tylko w określonym sezonie. Czekamy, aż dotrzemy na szczyt, na Sokolicę i zobaczymy widoki na Tatry oraz płynący Dunajec. Na Sokolicę mamy jeszcze 5 minut na punkt widokowy, a tutaj jesteśmy przy kasie biletowej, która czynna jest od 20 kwietnia do 31 października. Bilet normalny kosztuje 6 zł, bilet ulgowy 3. Nie można płacić kartą. Jesteśmy już na szczycie, na Sokolicy. Droga zajęła nam chyba ponad 2 godziny, bo okazało się, że Maja chciała przejść całą trasę na własnych nóżkach, także nie musieliśmy jej brać do nosidełka. I to jest właśnie też pierwsza trasa, którą przeszła sama. Sokolica jest szczytem znajdującym się na terenie Pienińskiego Parku Narodowego. Mierzy 747 metrów i jest jednym z najchętniej odwiedzanych szczytów w paśmie Pienin. Szczyt jest bardzo dobrym punktem widokowym na Pieniński Przełom Dunajca, Pieniny Środkowe, Małe Pieniny, Magurę Spiską, Tatry oraz Beskid Sądecki.